Cześć dzieciaki! Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka! Chodźcie, pobawimy się razem! Do zabaw będziecie potrzebowali oczywiście dobrego humoru, a będziecie jeszcze potrzebowali dwóch kubeczków. Najlepiej, żeby były papierowe bo, e, lub plastikowe, bo będziemy nimi stukać. Dwóch patyczków. Frotki na lewej ręce. Pamiętajcie, że ja stoję naprzeciwko Was, więc tak naprawdę tu jest lewa ręka, jeżeli patrzymy właśnie tam. To jest nasza lewa ręka. Załóżcie teraz frotki albo zaznaczcie sobie tą rękę kropeczką albo uśmiechem. Lewa ręka, to jest lewa ręka. Lewa strona, prawa strona, góra, dół. I oczywiście, kiedy ja robię do przodu, to Wy robicie do swojego przodu, czyli do przodu, do tyłu, w górę i w dół. W prawo, czyli w bok, w lewo, czyli w bok, obrót i skok. A kiedy stoję naprzeciwko Was, to strony są odwrotnie, czyli ja tu mam lewą, a Wy tu macie swoją prawą. Więc kiedy ja będę w lewo iść, to Wasze lewo jest tam. Proste. W razie czego spróbujcie z rodzicami. Dobra? Zaznaczcie sobie lewą rękę i spróbujemy zabawę kubeczki, która pochodzi z tej książki. Ruch plus muzyka równa się matematyka. Uwaga! Zaczynamy! Chwyć, przełóż, chwyć, przełóż, chwyć, przełóż, rozdziel kubeczki. Stuknij, stuknij, odwróć, stuknij, stuknij, odwróć. Prawy w lewy, stuknij, stuknij, odwróć. Jeszcze raz. Chwyć, przełóż, chwyć, przełóż, chwyć, przełóż, rozdziel kubeczki. Stuknij, stuknij, odwróć. Stuknij, stuknij, odwróć. Prawy w lewy. Stuknij, stuknij, odwróć. Chyba będzie szybciej. Jesteście gotowi? Chwyć, przełóż, chwyć, przełóż, chwyć, przełóż, rozdziel kubeczki. Stuknij, stuknij, odwróć. Stuknij, stuknij, odwróć. Prawy w lewy. Stuknij, stuknij, odwróć.
Teraz trochę wolniej. Chwyć, przełóż, chwyć, przełóż, chwyć, przełóż. Rozdziel kubeczki, stuknij, stuknij, odwróć, stuknij, stuknij, odwróć. Prawy w lewy, stuknij, stuknij, odwróć. Czuję, że teraz będzie bardzo szybko. Chwyć, przełóż, chwyć, przełóż, chwyć, przełóż. Rozdziel kubeczki. Stuknij, stuknij, odwróć. Stuknij, stuknij, odwróć. Prawy w lewy. Stuknij, stuknij, odwróć. Uf. To teraz posłuchajcie. Zrobimy sobie coś takiego, że po prostu policzymy. Do jeden dodaj jeden, to masz dwa. Do dwa dodaj jeden, to masz trzy. Do trzy dodaj jeden, to masz cztery. Do cztery dodaj jeden, to masz pięć. Do pięć dodaj jeden, to masz sześć. Do sześć dodaj jeden, masz siedem. Do siedem dodaj jeden, masz osiem. Do osiem dodaj jeden, masz dziewięć. Do dziewięć dodać jeden, to masz, masz dziesięć. A teraz dziesięć zabrać jeden, czyli dziesięć odjąć jeden jest dziewięć. dziewięć odjąć jeden jest osiem. osiem odjąć jeden jest siedem. siedem odjąć jeden jest sześć. sześć odjąć jeden to jest pięć. pięć odjąć jeden to jest cztery. cztery odjąć jeden to jest trzy. trzy odjąć jeden to jest dwa. dwa odjąć jeden to jest jeden. jeden odjąć jeden to jest zero. A teraz taka zabawa, gdzie bierzemy, teraz zabawa, gdzie bierzemy na przykład dwie kredki, dwa flamastry albo patyczki. Dwa patyczki tańczyć chciały, więc się w parę wnet dobrały. Przygotuj patyczki swe na zadania te. Uwaga!
W górę, w dół, rozstaw w bok, skrzyżuj je,
W górę, w bok.
Teraz w dół, rozstaw w bok, skrzyżuj je, w górę, w bok, w dół, rozstaw w bok, skrzyżuj je, w bok.
W górę, w górę,
Teraz w dół, rozstaw w bok, skrzyżuj je, w górę, w bok.
A teraz spróbujcie tak.
Dwa patyczki tańczyć chciały, więc się w parę wnet dobrały. Przygotuj patyczki swe na zadania te.
Umiecie też tak? Pływają nasze patyczki i gotowe?
Rozstaw w bok, skrzyżuj je. Rozstaw, skrzyżuj je. W górę, w dół, rozstaw w bok, skrzyżuj, rozstaw je. Rozstaw w bok, skrzyżuj je. Rozstaw, skrzyżuj je. W górę, w dół, rozstaw w bok, skrzyżuj, rozstaw je.
I ostatni raz.
Dwa patyczki tańczyć chciały, więc się w parę wnet dobrały. Przygotuj patyczki swe na zadania te. W górę skrzyżuj, rozstaw w dół. W górę, rozstaw w dół. Teraz skrzyżuj, rozstaw, skrzyżuj, w górę, no i w dół. W górę skrzyżuj, rozstaw w dół. W górę, rozstaw w dół. Teraz skrzyżuj, rozstaw, skrzyżuj, w górę, no i w dół.
Woohoo! Zrobimy teraz proste dodawanie. Ile to jest? Trzy dodać dwa. Pięć! Brawo! Ile to jest? Cztery dodać trzy. To jest siedem. Ile to jest? Siedem dodać dwa. Dziewięć. Super. Ile to jest? Dziewięć odjąć cztery. Pięć. Ile to jest? Pięć odjąć cztery. Jeden. Ile to jest? Osiem odjąć cztery. Cztery. Ile to jest? Osiem odjąć dwa. Sześć. Świetnie. Skoro już mamy patyczki, to słuchajcie, zrobimy teraz zabawę, gdzie będziemy stukać. Będzie tak. Mm, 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 cyk. Mm, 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 cyk. Mm, Cyk. Cyk. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. Spróbujecie? Spróbujemy teraz z muzyką. Cyk, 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 cyk. Cisza. Teraz szybciej. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. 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 I szybciej. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. Cyk, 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 cyk. Cisza. A muzyczne zabawy pochodziły z tych dwóch publikacji, które możecie nabyć zarówno w wersji książkowej z muzyką, jak i w wersji e-booka. Tutaj przekażcie swoim rodzicom, że piszę dużo wiedzy, jak uczyć matematyki z radością, jakie są związki właśnie takich zabaw z efektywną nauką, a także jak to wpływa na Wasz rozwój, rozwój dzieci. I po co robić takie zabawy regularnie? Do zobaczenia! Dzięki za wspólną zabawę! Jeżeli podobały Wam się te zajęcia, będzie ich znacznie więcej i w czasie tych zajęć będziemy uczyć się geometrii, liczenia, rachowania, rozwiązywania zadań i wszelkich różnych umiejętności. To co? Chcecie więcej? Dajcie znać w komentarzu. A dzisiaj życzę Wam wspaniałego Dnia Dziecka. Niech Dzień Dziecka trwa cały, cały rok. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam, Pani Zuzia.
Prawa ręka w prawo, lewa ręka w lewo, uczą się smyki, matematyki. Skok.